Wraz z rosnącą popularnością pornografii i Instagrama mogłoby się wydawać, że włosy łonowe są czymś niepożądanym, zbędnym i niehigienicznym. Otóż rzeczywistość jest opozycyjna. Włosy w miejscach intymnych mają sporo funkcji. Nie są tam przypadkowo, podobnie do włosów w nosie chroniących przed dostaniem się w głąb ciał obcych czy brwi przed spływającym z czoła potem. Badanie przeprowadzone w USA wykazało, że ponad połowa kobiet, która goliła włosy łonowe, robiła to ze względów higienicznych, pomimo dowodów na to, że golenie ich może uczynić pochwę bardziej podatną na podrażnienia i infekcje. Kluczowym odkryciem było, że 59% kobiet zrobiło to, ponieważ myślały, że spowoduje to, że ich pochwa będzie czystsza lub bardziej higieniczna. To tylko pokazuje, jak bardzo czasami lub nawet często ludzie siebie krzywdzą, nie wiedząc o tym, ale zacznijmy od początku. Po pierwsze, włosy zmniejszają tarcie. Skóra na twoich genitaliach jest bardzo delikatna. Włosy łonowe działają jak bufor ochronny zmniejszający tarcie podczas seksu, trenowania sportu i innych czynności. Niektóre źródła nazywają nawet włosy łonowe suchym lubrykantem. To dlatego, że łatwiej jest pocierać włosy o włosy niż skórę o skórę. Po drugie, utrzymują ciepło. Włosy łonowe również zatrzymują ciepło genitaliów, co jest ważnym czynnikiem podniecenia seksualnego lub ogólnego funkcjonowania, kiedy jest zimno. Po trzecie, zapewniają ochronę przed bakteriami i innymi patogenami. Pełnią podobną funkcję jak rzęsy czy włosy w nosie. Oznacza to, że zatrzymują brud i potencjalnie szkodliwe mikroorganizmy. Szczególnie u kobiet wygolenie pomaga bakteriom w przedostaniu się z odbytnicy i przewodu pokarmowego w okolice pochwy, a to skutkuje różnymi komplikacjami. Ponadto mieszki włosowe wytwarzają sebum, olej, który faktycznie zapobiega rozmnażaniu się bakterii. Wynika z tego, że włosy łonowe mogą chronić przed niektórymi infekcjami, w tym przed zapaleniem tkanki łącznej i pochwy oraz infekcją dróg moczowych, drożdżakowym oraz przenoszonym drogą płciową. Jeśli włosy działają jak bariera ochronna, to ta bariera wymaga regularnego oczyszczania. Jeśli się regularnie myjesz, nie ma powodów do niepokoju. Po czwarte, sygnalizują zdolność rozrodczą. Włosy łonowe pojawiają się w okresie dojrzewania. To oczywisty fizyczny znak dojrzałości płciowej, a co za tym idzie zdolności do rozmnażania się. W przeszłości mógł służyć jako wizualna wskazówka dla potencjalnych partnerów. Po piąte, transmisja feromonów. Inna teoria wiąże włosy łonowe z przenoszeniem feromonów lub chemicznych wydzielin niosących zapach, które wpływają na nastrój i zachowanie. Nadal nie wiemy dokładnie, jak feromony wpływają na seksualność. Feromony są wydzielane z gruczołów potowych. W porównaniu z innymi obszarami ciała, okolice łonowe mają dużo tych gruczołów, dlatego, jak głosi teoria, włosy łonowe mogą uwięzić feromony, zwiększając naszą atrakcyjność dla potencjalnych partnerów seksualnych. Po szóste, chronią przed chorobami przenoszonymi drogą płciową. Nowe badania dowodzą, że golenie lub woskowanie okolic intymnych może zwiększać ryzyko zarażenia się chorobą przenoszoną drogą płciową o nazwie mięczak zakaźny. Liczba przypadków mięczaka zakaźnego wzrasta wraz ze wzrostem częstotliwości usuwania owłosienia łonowego.
Umiejscowienie i grubość włosów łonowych jest inne u różnych osób. Niektórzy mają ich więcej, a inni mniej. Mając to na uwadze, ekstremalne zmiany we wzroście włosów bywają oznaką problemów hormonalnych. Na przykład u dorosłych kobiet po urodzeniu nadmierne owłosienie łonowe może być oznaką zespołu policystycznych jajników. Ten stan jest związany z wyższym niż zwykle poziomem testosteronu, hormonu płciowego, który kontroluje wzrost włosów. Inne objawy to nieregularne miesiączki i porost włosów na innych częściach ciała, w tym na twarzy. Z drugiej strony, wśród mężczyzn brak włosów w okolicy łonowej może być oznaką niskiej produkcji testosteronu. Inne objawy to niski popęd seksualny i zaburzenia erekcji. Porozmawiaj z lekarzem, jeśli masz nieregularny wzrost włosów lub brak włosów obok innych nietypowych objawów. Tak jak widzisz, włosy mają więcej funkcji niż mogłoby się wydawać, więc dlaczego ludzie je usuwają oprócz powodów higienicznych? Jednym z argumentów jest to, jakie są oczekiwania partnerów. Preferencje partnera często wpływają na nawyki pielęgnacyjne. W badaniu z 2013 roku około 21% kobiet stwierdziło, że strzyżenie ich łoniaków było związane z preferencjami partnera. W badaniu z 2015 roku mężczyźni częściej niż kobiety zgłaszali preferencje dotyczące partnera seksualnego pozbawionego włosów łonowych. Z kolei kobiety częściej wskazywały, że wolały przycięte lub częściowo ogolone lub woskowane. Następnym są normy społeczne. Pielęgnacja włosów łonowych jest od wieków powszechną praktyką. Dziś można powiedzieć, że usuwanie przynajmniej części włosów łonowych jest zachowaniem powszechnym. Ma ono swoje korzenie w czasach antycznych. Uważa się, że usuwanie włosów łonowych było praktykowane przez kobiety już w starożytnej Grecji, Egipcie i Rzymie. Niektóre hipotezy łączą ten trend ze zwiększoną dostępnością do pornografii, gdzie normą jest brak owłosienia w tych miejscach, żeby całkowicie odsłonić narządy płciowe dla widza. Wiele osób usuwa włosy łonowe, aby dostosować się do tego standardu estetyki. Na przykład w badaniu z 2013 roku 31,5% kobiet, które zgłosiły, że usuwają je, zrobiło to, ponieważ wierzyły, że zwiększy to atrakcyjność ich genitaliów. W tym samym badaniu mężczyźni rzadziej niż kobiety zgłaszali praktykowanie z tego powodu. Mogą to być też osobiste preferencje. Czynnik psychologiczny. Dla niektórych usunięcie włosów łonowych jest po prostu kwestią osobistych preferencji. Osoby, które wolą je usuwać, często wymieniają wygodę, rutynę i pewność seksualną jako czynniki motywujące. Również same zabiegi usunięcia wiążą się z podejmowaniem ryzyka. Urazy łonowe są zaskakująco częste. Pewne badanie wykazało, że 25,6% badanych doznało urazów podczas lub po depilacji. Najczęściej zgłaszanym urazem były skaleczenia. Często zgłaszano również oparzenia i wysypkę. W bardzo rzadkich przypadkach urazy te wymagały pomocy lekarskiej.
Podsumowanie odcinka. Golenie na zero, podcinanie czy pielęgnacja. To, na co się zdecydujesz, to wyłącznie twój wybór, ale warto pamiętać, że te włosy mają swoje funkcje. Gdyby włosy łonowe nie były nam potrzebne, natura w drodze ewolucji z pewnością by je wyeliminowała, ale tak nie jest. Stanowią one naturalną barierę dla wirusów, bakterii i grzybów, a także utrzymują w czystości miejsca intymne. Trzeba również zwrócić uwagę na to, jaki wpływ ma pornografia i Instagram na działanie ludzi. Jakiś procent będzie obarczony problemami. Ludzie bezrefleksyjnie robią to, co widzą. Trzeba pamiętać i sobie to nawet powtarzać. Prawdziwe życie to nie pornografia i Instagram. Jeśli uważasz temat za wartościowy, oceń, skomentuj i odwiedź poprzednie materiały. Do usłyszenia w następnym odcinku.